Czyli w skrócie tak. Nic się nie dowiedziałem. I muszę wracać na bagna, no. Siema Gotikowcy, tu znowu Dante.
Mogłem ci powiedzieć.
I gramy dalej w Gothica dwa Noc Kruka.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Z modyfikacją plus.
Naprawdę sądzę.
Jesteśmy w obozie bandytów i będziemy dalej pracować, żeby zdobyć ich zaufanie.
Żadna tajemnica.
Także zapraszam i bawcie się dobrze.
Wiedzieć wcześniej. Czasu na takie.
No dobra, no tak serio, co dziś na tapecie? Próby zabójstwa. No musimy się dowiedzieć, kto chciał rozjebać Estebana. Sobie przysunę mikrofon, żeby było mnie dobrze słychać. Dobrze, dobrze. Ostatnio było, dostaliśmy informację, że od Lenara, że niejaki Finn, nie, Finn czy Emilio, przepraszam, bardzo nie lubił Estebana.
Co wiesz?
E, kom...
Co wiesz?
Hej, nie mam...
Dobra. Czyli no niestety nic więcej się tutaj nie wydarzy. Mamy fatalną sytuację z Senjanem.
Już z nim.
Wspominał coś o...
Mam się dowiedzieć, kto...
Niewiele więcej niż ty.
Zamieniam się.
Chcę, żebyś dobrze wy... A gdy go znajdziesz, nagroda... Nie zapominaj, że mam list.
Wygląda na...
Wiedziałem. Gdy dowiesz się, kto to jest. Wiesz co.
Ale, ale. Senian nie wie jeszcze, że ktoś podsunął nam pomysł, aby zabić poplecznika Estebana. Wtedy powinien się ujawnić człowiek, który jest przeciwko Estebanowi.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz? Nie wiem, ty mi powiedz.
Sprawdźmy, mamy troszeczkę many.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Mamy lodową lancę.
W końcu to była jego decyzja.
Kurczę, chociaż Senian chyba będzie trochę twardszy niż był ten poprzedni, który nas nie chciał wpuścić. No ale spróbujmy, spróbujmy.
Pożał.
Dobra, odwołuję, że twardszy, tak? Spadł na trzy hity.
Zabiłeś Seniana!
Masz jakiś problem?
Nie, skąd? Nie ma. Wprost przeciwnie.
A, proszę, nagle się ten odpalił.
Co wiesz?
E...
A.
Jaki masz problem?
Ta świnia myśli tylko, co kilka dni ktoś zostaje, ale Esteban nie chce wysłać. A dlaczego? Bo ci kolesie stan zamiast tego pozwala nam...
Co wie?
Hej, nie ma...
Czyli sprawiłem tylko tyle, że odpalił się Emilio.
Nie można na tym polegać.
Ale nikt więcej.
Trzeba uważać na to, co się... Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Spróbuję jeszcze pokonać Skinnera, który tutaj sobie nieopodal śpi.
Tak jakby.
Nie pamiętam, czy jak się go zabiło, to czy nie było problemów.
Nikt nie chce wiedzieć. Ja bym tego nie zrobił.
Co się tu u diabła dzieje?
On myśli, że to takie łatwe.
Po co mnie obu... Nie, nie, nie. Masz teraz ja nad...
Naprawdę sądzisz?
Brzmiało, jakbym miał się zaraz zesrać, nie?
Ciągle to samo.
Przestań natychmiast z tym czarowaniem.
Resztu.
Kurczaki, dobra.
Dobrze, tak trzymaj.
Wykończ go!
No i teraz my go lutujemy zasięgiem. Kurwa, na jednego nie posłał? Dobra. Teraz, teraz go zabiję.
Po co mnie obu... Nie, nie, nie. Masz teraz dwie... Ja nad...
Zabieraj się z tą swoją magią.
No, aż gość, wiecie, zestresował, że
Nikt nie chce wiedzieć.
musiał otrzeć czoło.
Wszystko jest możliwe.
Opłacało się.
Co on wie o służbie?
Chłopaczek szybko spłynął.
Był w sztok pijany.
A my niedługo będziemy mieć kolejne dziesięć punktów expa.
Powinien był wiedzieć lepiej.
A czy, przepraszam, punktów nauki. Emilio nie stoi po stronie Estebana.
Mnie nie musisz o to pytać.
To pytamy dalej, towarzyszy.
Hej, ty!
Co on wie o służbie? Znasz już moje zdanie.
A wracam.
Zostaw mnie.
Dobra, czy tutaj jednak chłopaki dalej się nie aktywują w żadnym stopniu?
Co on wie?
Może Snaf po, tej, po tym całym przedsięwzięciu będzie coś chciał nam powiedzieć.
Co ludzie?
O kogo ci?
Hunolu.
A, ta informacja.
Hmm.
Co wiesz na...
Wydaje mi się, że nie prze...
Co możesz...
Fisk to fi... Wydaje mi się jednak, że Esteban...
Żadnych dodatkowych informacji. Zobaczymy skrzynię Fortuna, czy się ktoś to striggeruje. Hmm. Typowy Gothic, nie? Gość stoi obok, my mu opierdalamy skrzynię i
Te łodygi można całkiem nieźle zwijać, ale nie ma porównania z tym, co mieliśmy w obozie na bagnie. Jeśli wezmę wyciąg z dwóch łodyg bagiennego ziela i zmieszam go z polnym destem, można to będzie porównać do zielonego nowicjusza.
Hmm.
Zielony nowicjusz łagodzi wszystkie bóle i oczyszcza umysł.
No to co? Idziemy tutaj zrobić no, zielonego nowicjusza dla naszego przyjaciela. Zmieszaj tytoń łodygi. Zielony nowicjusz. Proszę bardzo. Załatwione. Ciekawe, czy on tutaj w ekwipunku się pojawi. Są rybki. No ci są fajeczki. Dobra, zresztą nieważne. Chodźmy do Fortuno i zobaczmy, co stanie się, jak odpali sobie swojego pożądanego, zielonego nowicjusza.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Pouciekali jak zające. Byłem zupełnie sam.
Zielony?
Dobrze, spróbuj tego zielonego nowicjusza.
A, moja głowa.
Dobrze.
Byłem kiedyś członkiem Bractwa Śnią. Tak, wszyscy byliśmy skazanymi przestępcami.
Hej, ja też byłem więźniem w górniczej.
Ja... Nie...
Spróbuj się skoncentrować.
Kruk. Pam...
O co chodzi z krukiem?
Ach, przepraszam.
Musi być jakiś...
Hmm, guru znali sztukę konc...
A ty wiesz coś o tych...
Nie, obawiam się.
Cholera. Jeżeli...
Czyli dupa.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Pewnie, pewnie coś z tą naszą miksturą może pomogą nam magowie wody.
Brakowało mi zmartwień.
A...
Czego ode mnie?
Szukam osoby.
Żadna wielka sprawa.
I przyszedłeś...
Myślałem, że może...
Ale nie...
To nie może być tak dalej.
To żadna tajemnica.
Hej, ty!
Ja bym tego nie zrobił.
Co wiesz o...
Nic.
Trzymam się od tego z daleka.
Wszystko w...
Człowieku, ja chcę...
Mnie nie musisz o to pytać.
Sam tak mówiłem.
Pouciekali jak zające. Byłem zupełnie sam.
Hmm.
Ciągle to samo.
Co do tego...
Słuchaj, wróć, gdy...
To przecież oczywiste.
Tutaj sobie siedzi bandyta.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
To też nam nic nie da.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Fisk też nie ma nowych opcji dialogowych.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Hmm, no to w takim wypadku zostaje nam chyba tylko pójście do...
To przecież nic nowego.
Sam tak mówiłem.
do magów wody.
Hej!
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Bo tutaj chłopaki nie mają żadnego
Widzi i słyszy się.
żadnego dialogu. Może jeszcze Lucja będzie miała coś.
Co wiesz?
Nic.
Hmm. Hmm.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Dobrze, w takim razie lecimy do magów wody i widzimy się za moment.
Jeśli chodzi, ma kopalnię złota.
To podobne do...
Po co po...
Zapis, ale pisma bud... Każdy z nich sądzę, że... Niech...
Saturas nam nie pomoże. Mexir chyba też nie. Bardziej Riordian, może jakąś Merdarion.
Naucz mnie.
Co chcesz?
Hmm.
Eee, przypomnij mi.
Tak? Dom ucz, dom wojo, domy kapłan, uzdrowiciele są umieszczone na...
Eee, przypomnij mi.
Tak? Dom u, dom wojo, domy kap, uzdrowi są um...
Dobra, nic się tutaj nie odpala. Hmm, hmm, hmm.
Chwila!
Merdarion też nam.
Chwila!
Chociaż i tak musimy zwiększyć tą manę.
Chcę zwiększyć.
Zwiększymy ją na razie do stu sześćdziesięciu trzech. Ale kto może nam jeszcze pomóc? Ten też nie ma nic ciekawego. Nefarius?
Hej, ty! Co robi?
Badam hi... Wygląda wiele lat temu, jeśli wie drogi z ci, który...
A my?
Mnie, ale jakim, jeśli nie powst...
Jak myśli?
Mogę się tylko domyślić. On ma jak...
Powiedziały.
Pojawił się przed... Zrównał...
Czemu budow...
Jeden z... Powróciwszy do... Wszyscy jego to rozpoczęła...
Hmm. Gówno się dowiedziałem, ale coś przynajmniej quest o jakimś zatopionym mieście się.
Hej! Nefarius, o...
Przekazy głoszą, że Ada w świętym gniewie kazał bagno na wschodzie.
Dlaczego a...
Świątynia, wszyscy ją podziwia. Rademes, jeden po drugim budowniczowie Adanos nie, dlatego tak ważne jest. Niech
Czyli w skrócie tak. Nic się nie dowiedziałem. I muszę wracać na bagna, no. Chyba tylko tam znajdę jakąś odpowiedź i pchnięcie tego wątku dalej. Bo szczerze nie pamiętam, jak go pchało się dalej. No ale zobaczymy. No jedyne, co mi przychodzi na myśl, to z tym zielonym nowicjuszem. Ale...
Te łodygi można całkiem nieźle zwijać, ale nie ma porównania z tym, co mieliśmy w obozie na bagnie. Jeśli wezmę wyciąg z dwóch łodyg bagiennego ziela i zmieszam go z polnym destem, można to będzie porównać do zielonego nowicjusza.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Zielony nowicjusz łagodzi wszystkie bóle i
Co wie?
E...
Co wie?
Hej!
Wygląda...
Bo jest...
Co wie?
E...
Dlaczego?
Byłem tam, potem wez...
Lenar powiedział mi o tobie kilka...
Lenar? Ten go...
Powiedział, że nie byłeś w kop...
E...
Pomóż mi znaleźć człowieka, który zorganizował próbę zabójstwa.
No i w końcu to odblokowałem.
Nie, nie chcę.
Jeżeli taki idiota jak Lenar z...
Ja...
Słucham.
<laughs> Huno!
No i mamy wytrych, kurwa, do całego spisku, całej sytuacji, całej sprawy.
Powinien był wiedzieć.
No nie sądziłem, że trzeba to dialogami rozpykać.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Słyszałem trochę...
He?
Emilio zdradził...
A więc porozmawiałeś sobie z... Może też powinienem z nim porozmawiać. A teraz słu...
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Słyszałem...
Znowu zaczynasz?
Emilio zdradził...
A więc poroz... Może też... A.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Dobra, czy tu jest powtórny dialog? Czy
Mogłem ci powiedzieć
Hej, ty!
Paul nam coś powie więcej?
wcześniej.
Huno jest...
Nic o tym nie...
Żadna wielka sprawa.
Pracujesz...
Nic nie wiem, naprawdę.
Chwila!
Nie ze mną te numery.
Wiesz, co zrobi Esteban, gdy się...
Tego jest więcej, wierz mi.
Człowieku, zostaw mnie.
Hej!
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Dobrze, a teraz powiesz mi wszystko, co wiesz.
Nie, nie możesz mnie tak traktować.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
Ależ oczywiście, że mogę.
Nie zbliżaj.
Paul.
To przecież oczywiste.
Wiem tylko tyle, że działa mi na nerwy, opowiadając, nigdy nie komentował.
Mogłem się domyślić.
Nikt nie chce wiedzieć.
Czyli mamy też informację od Paula i teraz powinniśmy
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Nie wiem, ty mi
zmusić do gadania Huno.
Słyszałem trochę ciekawych rzeczy na twój temat.
Znowu zaczynasz?
Paul powiedział, że nienawidzi...
Czyżby?
Emilio zdradził twoje...
A więc porozmawiałeś.
W końcu to była jego decyzja.
Nie tylko on.
Dobra, czyli aktywowałem.
Jak to?
Nic się nie zmieni.
On myśli, że to takie łatwe.
Chcę się dogadać.
Wystąpisz przeciwko Estebanowi. Zbyt długo już czekam na dostawę.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Domyślam się, że przejął ją. Oczywiście sam nie brudzi sobie.
W końcu to była jego decyzja.
Skąd o tym?
Pijani bandyci.
Ten gadatliwy ban...
Nie powinno cię to obch...
Nie może być tak dalej.
Będziesz musiał...
No, proszę bardzo.
Widzi i słyszy się to i owo.
W porządku.
Dobrze.
A że ja się zająłem wcześniej Juanem.
Mnie nie musisz o to pytać.
Mam stal.
To się
I co?
Tak.
nigdy nie zmieni.
Wiedziałem.
Co będzie teraz z naszą...
Człowiek, którego szukasz, czeka...
Naprawdę sądzisz?
To się nigdy nie zmieni.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Przysyła mnie.
Wygląda na idź na górę.
Dobrze, teraz pytanie, kto to będzie? Fisk. Można było się tego domyślić.
To ty.
Tak, Esteban mi za... nie pozwala wejść do kopalni moim ludziom. Ściąga haracz z handlu.
Chcesz zająć...
Nie, jestem tylko kupcem.
Mógłbym...
Pomyślałeś, co by się stało po... Zapomnij o...
Co chcesz zrobić?
Pozbędziemy się. E...
Nic z tego, dopóki...
A więc będziemy musieli się nim za...
Jaką prawdę?
Wykonałeś swoje zadanie. Powiedz o tym Estebanowi. Ty będziesz mógł załatwić te...
No to teraz czas
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
wyeliminować Estebana.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Swoją drogą, tutaj w Nocy Kruka pojawia się paru bandytów, którzy nie byli w kolonii, tak?
Nikt nie chce wiedzieć.
I oni są gdzieś tu w hierarchii.
Znasz już moje zdanie.
Szkoda, że nie, nie poszli w tą stronę, że jednak te wszystkie postacie byłyby w tej
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Kto opowiada takie rzeczy?
kolonii, której pamiętamy, a nie nagle się pojawiały znikąd, tak?
Nie wiem, ty mi powiedz.
Ja wiem, że fabularnie może było ciężej je trochę, jakby wiecie, ulokować tutaj pozycja y, jakiejś
Trzeba uważać na to,
W końcu to była jego decyzja.
relacji względem siebie, no ale byłoby to bardziej takie, wiecie, no pasujące do,
nie ze mną te numery.
Dużo by mnie to kosztowało.
do i, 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 i to też napra- naprawiała mm, jakieś, naprawiałem, przepraszam, jakieś mody Gothica jeden, które dodają te postaci z Nocy Kruka do kolonii, żeby to
Nie musisz mi tego mówić.
Naprawdę sądzisz?
miało ręce i nogi. No ale teraz
Co do tego...
To żadna tajemnica.
Słuchaj,
zabijamy dziada.
Och, myśl...
kto to jest? Podaj.
To handlarz Fisk.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Ha, doskonała ro... Chłopaki słyszeli.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
I co teraz?
Teraz? Fisk umrze w cierpieniach i dowiedzą się, to będzie dla...
Pouciekali jak zające. Byłem zupełnie sam.
Dobra.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Dobrze się spisałeś. Bardziej mi się przydasz w obozie.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Zastanów...
Najwyraźniej zapomniałeś, z kim rozmawiasz.
Nie mów, że to nieprawda.
A ja mówię...
Chyba żart.
Nie każdemu zaproponuję.
Właściwie może być mu tylko żal.
A może dotrzymasz...
Hej, jeszcze je...
Jacy...
Co?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Hmm.
Wreszcie coś się dzieje.
Trzeba go zablokować na tym różnie. Zablokował się? Zablokował się. To... Mm, to rożno jest tak turbotaktyczne. Walniemy go, tylko żebyśmy nie trafili kogoś innego.
Przez to będzie...
Kurde, żeby się tu nie... Właśnie.
Broń się! Dasz sobie radę.
Kur... Czaczki. Nie wyszło.
Pis bardziej mi...
To się nigdy nie...
Nie każ...
A może do...
Hej, co?
Jac.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Tego jest więcej, wierz mi.
To tylko żart.
W końcu to była jego decyzja.
Wszystko tylko pogłosy. To przecież nic nowego.
Szybka ewakuacja.
Zresztą zupełnie musiałem.
Ładowanko many. Jajaj.
Wreszcie coś się dzieje.
Kurwa, szybki jest. Dobra, biegamy, biegamy, biegamy. Odwrótka i napierdalamy z karabinków.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Nic się nie zmieni.
A śmieszny miecz.
Nie można na tym polegać.
Żelazna dziewica.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
W skrzyni w jego kryjówce.
To się nigdy nie zmieni.
Przy okazji od razu zlutujemy, co jest w skrzyni Estebana.
Wszystko tylko pogłosy.
Aha, mikstura szybkości jest obok.
Może i nie
Czy ktoś chyba, opracowując pewne rzeczy tutaj, wpadł na ten fajny pomysł, że może się przydać.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
On myśli, że to takie łatwe.
Ale tu mamy skrzynię włamywacza jeszcze od Fiska. Opierdolimy ją.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Żadna wielka sprawa.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Dobra, Worf.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
To przecież oczywiste.
A tutaj mamy jakieś ciekawe rzeczy.
Zresztą to później musiałem.
Skrzynia włamywacza kolejna. No to jedziemy z nią. No tak średnio się opłacało. Szkoda, że te wytrychy są tak cholernie drogie w tym Gothic dwa plus.
Dużo by mnie to kosztowało.
Dobra, opierdoliliśmy. Grosowy złodziej.
Znasz już moje zdanie.
Fiska.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
Hmm. Czy to miał jakieś czerwone...
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Czerwone ziarna pieprzu. Naprawdę.
Żadna wielka sprawa.
O, ochroniarze też już zostali dostarczeni.
Kto opowiada takie rzeczy?
Nie można na tym polegać.
A dziś połowę tych wytrychów, które straciłem,
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
się zwróciły.
Żadna wielka sprawa.
Cześć, Filisk.
Hej, ty!
Czy później musiało się to zdarzyć?
Esteban nie...
Długo na to. Masz chyba dość, jeśli będziesz.
Więc na razie kończąc, jeszcze się prześpimy, żeby nie zapisać na deszczu, bo tak jak wam kiedyś mówiłem,
Trzymam się od tego z daleka.
Przez to będzie jeszcze...
czasami jest opcja, że robiąc save'a w deszczu, gra nam się wyjebie z tej Redixem jedenaście, więc musimy jeszcze, widzę, że musimy jeszcze pospać, bo widzę, że tutaj cały dzień lało. A to lutowaliśmy? Skrzynię?
Nikt nie chce wiedzieć.
Tak, ale dla pewności, tak, lutowana.
Naprawdę sądzisz?
Nie musisz mi tego mówić.
No to co, idziemy do Torusa.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Znasz zasadę.
Zapomnij o kop...
Żadna tajemnica.
Pewnie. Idź z powrotem.
Chwila!
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Trzymam się od tego z daleka.
Mam dla ciebie...
To nie ta.
Znasz już moje zdanie.
Mam tabliczkę.
W porządku. Wykończyłeś Estebana.
Nikt nie chce wiedzieć.
W kopalni są... Zniknęło już trzech ko...
A wtedy będę mógł...
Wykonaj swoje zadanie.
Tego jest więcej, wierz mi.
Czy będę mógł przejść?
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
W ogóle ta zbroja, patrzcie, ta zbroja e, ciężka strażnika bardziej przypomina ten model, który był
Żadna wielka sprawa.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
użyty do, do mm, zbroi łowcy demonów.
Widzi i słyszy się to i owo.
Stu... Hej, bez...
Nic się nie zmieni.
Ej, serio, nie mogę przejść? Kurwa, dobra. To jeszcze zbierzemy trzech kopaczy
Trzymam się od tego z daleka.
To przecież nic nowego.
i aktywujemy nasz teleporter.
Nie.
Hej, ty!
In, przyjacielu.
Potrzebują cię.
W porządku, że i jeszcze jedno. Czas połupa, jak uderzyłeś już przy odrobinie.
Czy później musiało się to zdarzyć?
Lenar.
Potrzebują.
Rzeczywiście masz dla... Doskonale. I jeszcze jedno. Jeśli będzie...
Ciągle to samo.
I ostatni nasz towarzysz Emilio.
Potrzebują.
Więc teraz ty...
I tym samym powinniśmy dostać się na górę i aktywować teleport. Jesteśmy coraz bliżej Kruka.
Sam tak mówiłem.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Hej!
W końcu to była jego decyzja.
Przysłałem.
W porządku.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Stu. Przepuść mnie.
Ech.
To by mnie to kosztowało.
No i co, moi drodzy? Jesteśmy już w środku. Tu widzimy, że trochę niewolników dednęło.
Nie ma czego plądrować.
Aktywujemy portalik. I wziął. Czyżby wszystkie aktywowane do portalu świątyni, do kanionu, do doliny, do bagna i do obozu bandytów. Także chyba Mertarion, tak? Tak.
Uruchomiłem kol...
Naprawdę dobrze. Teraz działają. Masz tu trochę.
I tym samym, moi drodzy, kończymy dzisiejszy odcinek. Zabiliśmy Estebana, dostaliśmy się na górę obozu bandytów, jesteśmy bliżej Kruka. Riordan dostał sraki w międzyczasie, a my widzimy się już niebawem, także miłego dnia i spokojnych czasów.